Witajcie w Smart City Navigators, podcaście o innowacjach, zrównoważonym rozwoju i najnowszych technologiach.
Ten podcast tworzy dla Was Naviparking. Łukasz Zaworski, Content Marketing Leader w Blue Media S A, spółce automatyzującej wszelkie płatności online. Łukasz odpowiedzialny jest za projekty z zakresu zrównoważonego rozwoju, również te skierowane do pracowników oraz przygotowywanie firmy do raportowania niefinansowego, a także za komunikowanie działań na zewnątrz organizacji. Ten odcinek powstał we współpracy z partnerem Naviparking, firmą AutoPay. Witaj, Łukasz.
Witaj, Michał, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Witamy w Warszawie. Jechałeś skąd?
Z Sopotu.
No jak tam w Sopocie?
Świetnie, pogoda nam dopisuje przez całe wakacje, także nie narzekamy.
Super.
Przyjechałem do Was z firmy AutoPay i zajmuję się w niej między innymi projektami związanymi ze zrównoważonym rozwojem spółki.
Super. Oczywiście firma nie jest nam nieznana, no bo jesteśmy też partnerami, więc fajnie, tym bardziej miło Cię gościć tutaj w Warszawie. Powiedz proszę, jak AutoPay przyczynia się do poprawy jakości środowiska?
Słuchaj, Michał, żeby Ci merytorycznie odpowiedzieć na to pytanie, musiałbym trochę, przynajmniej w skrócie opowiedzieć o, o misji AutoPay, którą tak naprawdę w największym skrócie jest automatyzowanie wszystkich czynności, które wymagają od nas czasu i zaangażowania, tak żebyśmy ten czas i zaangażowanie mogli, że tak powiem, wykorzystać w innym miejscu, tak? Czyli automatyzowanie tych żmudnych, nudnych, codziennych czynności. I taką z czynności było między innymi przejazdy autostradą Amber One A jeden. Z racji tego, jak już wspominałem, że swoją siedzibę mamy w Sopocie, informacje i relacje o tym, że jest bardzo utrudniony wjazd lub wyjazd z Trójmiasta w czasie wakacji albo długich weekendów, albo, albo jakichś świąt, trafiały do nas na bieżąco. Sami też jako mieszkańcy Trójmiasta często byliśmy ofiarami czekania, że tak powiem, długiego na, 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 na bramkach. Doszliśmy do wniosku, że najprostszym sposobem na przyspieszenie tego procesu będzie przyspieszenie procesu płatności. W tej dziedzinie mamy, mamy wieloletnie doświadczenie i wspólnie udało nam się z operatorem autostrady A jeden, czyli G T C, Opracować system oparty na wideotollingu. Czyli polega on na tym, że kamery sczytują tablice rejestracyjne samochodu, przekazują informacje do aplikacji, w której wpięte jest jakieś źródło pieniądza, najczęściej karta płatnicza, i po rozpoznaniu tablicy rejestracyjnej szlaban na autostradzie się podnosi. Po zakończeniu przejazdu odcinkiem wyjeżdżamy z autostrady i środki są pobrane za, za odcinek, który, który aktualnie pokonaliśmy.
I żeby to zrobić, trzeba mieć zainstalowaną aplikację AutoPay.
Tak, należy pobrać i zainstalować aplikację AutoPay, wskazać właśnie źródło płatności oraz numer rejestracyjny swojego samochodu oraz jego markę.
Super. To w takim razie jakie są jeszcze plusy właśnie korzystania z tego przejazdu tak zwanego seamless, jak to się ładnie mówi po angielsku, czyli bezdotykowego przejazdu przez bramki?
Tak, bo <laughs> zacząłem, zaczęliśmy rozmawiać o ekologicznych aspektach posiadania tej aplikacji, natomiast skoncentrowałem się na początek na tym czasie zaoszczędzonym, bo nie ukrywam, że to było pierwotnym, pierwotnym założeniem, żeby, żeby ten czas przejazdu jak najbardziej skrócić. Z naszych badań wynika, że średni czas oczekiwania na bramce na autostradzie A jeden wynosił sześć minut, więc każde skrócze, skrócenie pojedynczego postoju wiązało się z realnym ograniczeniem po prostu emisji spalin przez, przez samochód. Taki sześciominutowy postój, podczas takiego postoju samochód spalał około dwóch dziesiątych litra benzyny, co przekładało się na jakieś pół kilo C O dwa emitowanego do atmosfery, więc przekładając to na kilka milionów przejazdów wykonanych z AutoPayem, na pewno ta emisja została zmniejszona.
W stu procentach nie znam się aż tak bardzo na tych statystykach, ale brzmi to jak naprawdę no, solidne ucięcie, że tak powiem, tych właśnie spalin emitowanych do atmosfery.
Zgadza się, natomiast to nie jest jedyny aspekt ekologiczny stosowania naszego rozwiązania podczas podróży, ponieważ okazało się po wdrożeniu, po wdrożeniu naszego rozwiązania, że no, znacząco ograniczyliśmy zużycie papieru na autostradzie. Wiąże się to, dotychczasowy przejazd wiązał się z pobraniem papierowego biletu, po dokonaniu płatności, otrzymaniu rachunku od inkasenta, a jeżeli dokonywaliśmy opłaty kartą, no to jeszcze, jeszcze potwierdzenia. Więc każdy przejazd wyeliminował wszystkie wszystkie potrzeby pobierania tych niepotrzebnych papierów i tutaj też obliczyliśmy, że udało nam się w ten sposób zaoszczędzić kilkanaście ton od samego startu usługi w dwa tysiące osiemnastym roku.
Też jak ja sobie myślę o tym, jak nawet ja przejeżdżam przez autostradę i czy jechałem na przykład ostatnio tym odcinkiem, pamiętam, to i też nawet w przeszłości zawsze miałem gdzieś z tyłu głowy, gdzie ja mam ten bilecik, czy ja go pobrałem, gdzie ja go włożyłem, a, a co jak go zgubiłem, prawda? Że zawsze była jakaś taka obawa przed tym nieszczęsnym kawałkiem papierka z wydrukowanym po prostu dostępem do przejazdu i do wyjazdu z danego odcinka. Także w pewnym sensie również przyczyniacie się do psychologicznego aspektu jakby całej, całej tej sytuacji i do no, powiększenia komfortu jakby ludzi z korzystania z tych bramek. No po prostu jest mniej stresu o zamartwianie się o te nieszczęsne bileciki.
Jeżeli spojrzeć na to w ten sposób, to, to muszę się z tobą zgodzić i tak faktycznie podróż jest trochę bardziej komfortowa. Natomiast z własnego doświadczenia wiem, że najprzyjemniejszym etapem podróży z wykorzystaniem naszej aplikacji jest właśnie ominięcie długiego korka oczekujących do budki, do budki inkasenta właśnie przez skorzystanie z bramki przeznaczonej tylko do przejazdów automatycznych.
Na początku naszej rozmowy też wspomniałeś termin, który nazywa się Smart City, czyli właśnie miasta przyszłości. Jak pod kątem właśnie transportu, ekologii, jak ty, jak AutoPay widzi obraz takiego miasta przyszłości?
Wyobrażamy sobie to w następujący sposób, że ruch w miastach, ruch na autostradach, ruch samochodowy będzie w jakiś sposób wspomagany za pomocą technologii. Na pierwszym etapie wyobrażamy sobie to w ten sposób, że będziemy wspierani jako kierowcy właśnie poprzez technologię, czyli, czyli jakieś aplikacje, które pomogą nam poruszać się po mieście, znajdować miejsca parkingowe lub po prostu przemieszczać się między nimi i, i korzystać z dowolnych, z całej infrastruktury okołomotoryzacyjnej bez wyciągania portfela, tak? Więc wyobrażamy to sobie w następujący sposób, nie wiem, hipotetyczna podróż między Łodzią a Warszawą. Wsiadamy w, w domu do samochodu. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy zmuszeni akurat poruszać się samochodem w trakcie tego wyjazdu. Więc wsiadamy pod domem do samochodu, udajemy się na myjnię, tam myjemy samochód, tak naprawdę nie dokonując fizycznej opłaty za tą usługę. Wjeżdżamy na autostradę, tam również dokonujemy płatności automatycznie. W Warszawie aplikacja Naviparking pomaga nam zlokalizować szybko i sprawnie wolne miejsce postojowe.
Tam jedziemy, zostawiamy samochód, załatwiamy nasze sprawy, wracamy, udajemy się jeszcze na przykład na, na myjnię samochodową, bo postanowiliśmy umyć auto i yy, pod koniec dnia okazuje się, że ani razu tak naprawdę nie wyciągaliśmy portfela, karty płatniczej z, z kieszeni. Yy, Wszystkie faktury, paragony, rachunki yy, mamy w jednym miejscu yy, i, i no, na pierwszym etapie tak wydaje mi się, że może, może, może wyglądać ta yy, rewolucja mobility.
Mhm. Często słyszy się takie opinie, że ta nadmierna, w cudzysłowie nadmierna cyfryzacja, no właśnie stoi w sprzeczności z naturą, z ekologią. Jak AutoPay widzi właśnie to połączenie cyfryzacji i ekologii?
Moim zdaniem jest wręcz przeciwnie. To rozwój technologii tak naprawdę to jest jedyna droga do zażegnania kryzysu klimatycznego, z którym teraz się borykamy. Tylko innowacje technologiczne pomogą nam wynajdować nowe źródła zasilania, rozwijać ewentualnie już te istniejące. To samo tyczy się środków transportu, tak, rozwój samochodów napędzanych wodorem, czy niezależnie czy indywidualnego, czy zbiorowego transportu, nieemisyjne wytwarzanie stali oraz cementu. To wszystko są rzeczy, które, które tak naprawdę pomogą nam walczyć z tym, z tym kryzysem, z którym teraz się mierzymy, a, a musimy je rozwijać i, i bez innowacji technologicznych to się nie obejdzie.
Hmm. A takie bardziej, że tak powiem, prywatne pytanie, czy właśnie w kuluarach w AutoPay u was w firmie, czy rozmawiacie o tym, jak no w pewnym sensie zmienić świat na lepszy? Jak sprawić, żeby technologię połączyć właśnie z ekologią, z naturą? Jakie jest wasze podejście w firmie, jak tak sobie rozmawiacie?
Od zawsze y, troskę o środowisko gdzieś tam z tyłu głowy w, w organizacji mieliśmy, więc, y, więc jakby y, udało nam się upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Y, I, i, i tak, faktycznie myślimy o tym, rozwijając nasze usługi, staramy się, żeby, żeby włączać coraz to nowe elementy właśnie tej infrastruktury mobility, tak, więc jakby nawiązaliśmy współpracę właśnie z Naviparking w celu rozwoju usług parkingowych.
Wdrożyliśmy do systemu autostradę A cztery na odcinku Wrocław-Katowice, a w, od grudnia zeszłego roku można na wszystkich mm, państwowych odcinkach autostrady, czyli na autostradzie A cztery i A dwa e, również korzystać z naszych usług, więc jakby mm, coraz bardziej staramy się e, rozwijać i jednocześnie e, poszerzać za- zakres mm, usług.
Na pewno przyczyniacie się do tego, żeby z, y, wraz z rozwojem cyfryzacji, rozwojem technologii szło w tym jakby, żeby nie pomijać tutaj ekologii, prawda, żeby to, to pilnować. Przyczyniacie się na pewno do zmniejszenia śladu węglowego. To chyba jest takim mocnym argumentem na to, że cyfryzacja świata i szczególnie tych obszarów w sektorze mobility jest po prostu dobrym krokiem na przyszłość. Czy jeszcze jakoś moglibyśmy to podsumować?
Od razu, Michał, chciałbym powiedzieć, że nie uważamy, że aplikacja AutoPay jest rozwiązaniem kryzysu klimatycznego. Natomiast jest to jeden z elementów, które możemy stosować do ograniczania własnego śladu węglowego. Natomiast no, w, tę walkę toczymy na wielu frontach, więc jakby ten ślad węglowy musimy ograniczać też w inne sposoby, tak? Czy to przez e, ograniczenie konsumpcji, e, czy przez e, zrezygnowanie lub ograniczenie jedzenia mięsa, e, czy wybieranie faktur elektronicznych nad e, faktury papierowe. Tych aspektów jest mnóstwo, więc im więcej, im więcej rzeczy, które, które wdrożymy do naszego codziennego życia, które pozwalają nam te emisje tak naprawdę redukować, tym lepiej.
Super. No i właśnie y, transport, czy to y, w, właśnie na autostradach, czy nawet w mieście. Transport jest jedną ze składowych tych elementów, na które no jednak my jako ludzie powinniśmy zwracać uwagę.
Zdecydowanie się zgadzam.
Łukaszu, w takim razie dziękuję Ci za dzisiejszy podcast i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w kolejnym odcinku.
Dziękuję, Michał.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka podcastu Smart City Navigators. Mamy nadzieję, że spodobała Ci się dzisiejsza audycja. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, aby nie przegapić nowego odcinka. Widzimy się i słyszymy już niebawem.